Ciekawe produkty, niskie ceny, najbliżej Ciebie. To wszystko oczywiście znajdą Państwo w sklepie Dino. Więc witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. I dziś oczywiście przychodzimy do Państwa z ciekawą gazetką Dino. Na pewno są Państwo zaciekawieni, co przygotował dla Państwa sklep Dino w nowych promocjach. Więc proszę wygodnie usiąść w fotelu, zrobić sobie pyszną kawkę lub herbatkę, aby zobaczyć te ciekawe promocje, które na Państwa czekają właśnie w tym sklepie. Więc życzę Państwu miłego oglądania i ciekawych, pełnych okazji zakupowych w Dino. No i będzie nam niezmiernie miło za każdą łapkę w górze pod filmem. A jeśli odwiedzają nas nowi widzowie, to zachęcam zostać z nami na dłużej i zostawić suba i kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco. Dziękuję Państwu i do usłyszenia w nowych super ofertach.